Poznaliśmy tajemnicę małżeństwa Torbickich. Nie zawsze było usłane różami. Grażyna i Adam Torbiccy są małżeństwem już od ponad czterdziestu lat i uchodzą za jedną z najbardziej zgranych par w naszym rodzimym showbiznesie. Niewielu jednak wie, że ich związek nie od razu był usłany różami, a para mierzyła się z dość sporymi trudnościami. Poznaliśmy tajemnicę długoletniego małżeństwa Torbickich. Szczegóły mogą was zaskoczyć. sześćdziesięcioczteroletnia Grażyna Torbicka dla wielu kobiet wciąż pozostaje największym autorytetem w zakresie mody i stylu. Zdecydowanie nie można odmówić jej ogromnej klasy i gracji. Dziennikarka od zawsze stroniła od medialnych afer i skandali. W życiu prywatnym jest szczęśliwą żoną Adama Torbickiego, znanego i szanowanego kardiologa. Małżeństwo wyprowadziło się nawet niedawno z zatłoczonej Warszawy i wybrało urokliwą miejscowość w okolicach Otwocka. Ich nowy dom jest otoczony lasem i znajduje się na uboczu z dala od cudzych spojrzeń. Para może cieszyć się spokojnym, rodzinnym życiem w otoczeniu natury. W połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Torbiccy świętowali czterdziestą rocznicę ślubu. Jednak od ich małżeństwo nie zawsze było usłane różami. Początki znajomości były bardzo trudne, bo rodzice Grażyny starali się ją odwieść od ślubowania Adamowi. Krystyna Loska uważała, że jej córka jest zbyt młoda, by wychodzić za mąż. Bardzo długo nie chciała się zgodzić na jej ślub, ale Grażyna uparła się, by być ze starszym o sześć lat lekarzem i postawiła na swoim. Również ojciec Grażyny długo sprzeciwiał się jej związkowi z kardiologiem. Henryk Loska bardzo chciał, by jego zięciem został uwielbiany przez niego Adam Nawałka. Świetnie zapowiadający się piłkarz cieszył się ogromną sympatią działacza sportowego. Nawałka nawet spotkał się kilka razy z Grażyną, jednak wbrew krążącym plotkom, pomiędzy nimi wcale nie zaiskrzyło. Grażyna straciła głowę dla kardiochirurga, z którym jest do dziś. Tworzą bardzo zgrane małżeństwo, nic więc dziwnego, że wielu chce poznać tajemnicę ich długoletniego związku. Torbicka podzieliła się nią w rozmowie z dziennikarzami, którą zacytował Dobry Tydzień. Pewnie dlatego też moje małżeństwo przetrwało tyle lat, bo oboje z mężem rozumiemy, że trzeba nawzajem szanować swoje zainteresowania, choć mogą być one zupełnie odmienne, zdradziła Grażyna Torbicka.